Cześć, witajcie, ja jestem M C D, a w tym filmie pokażę wam, skąd pobrać i jak zainstalować Luxury Party Stuff, o ile tak to się wymawia, albo po prostu Wytworne Przyjęcie. Są to akcesoria do The Sims cztery. Pokażę wam też, skąd pobierać mody i jak je właśnie instalować do tej gry. Dobrze, więc wchodzimy w przeglądarkę. Pierwszy link podany w opisie. Jest to link do tego dodatku, raczej akcesorii. Czekamy pięć sekund i klikamy. Od razu mówię, że jest to wstawka z torrentów, ale pobrałem i wrzuciłem ją na Mega, abyście mieli stał, stałą gwarantowaną prędkość pobierania. Więc pobieracie sobie to z tej strony i po pobraniu będziecie mieli taki plik. Wypakujcie go. Będzie wam do tego potrzebny program WinRAR. Raczej macie go na swoim komputerze, ale jeżeli nie, to link macie w opisie. Dobrze. Po wypakowaniu powinniście mieć takie dwa pliki. Otwieracie ten pierwszy, to jest setup. Klikacie OK, znaczy możecie wybrać język. Ja chyba wolę po polsku. Klikacie OK, OK. I tutaj wybieracie lokalizację, w której macie zainstalowane Simsy. Jeżeli podczas instalacji Simsów wybraliście inną niż ta domyślna, tutaj także musicie ją zmienić. Klikacie. Ale jeżeli macie właśnie taką, to nie zmieniacie i klikacie dalej. Dalej, instaluj. I zaczyna się instalowanie. Nie będzie to trwało długo, ale wrócę do Was, jak się zainstaluje. Gdy instalacja się zakończy, klikacie zakończ i wchodzicie znowu w przeglądarkę w celu pobrania kraka. Otwieracie link, który jest podpisany w opisie jako crack. Czekacie pięć sekund. Przy okazji, jeżeli chcecie kupić The Sims cztery albo jakieś inne gry tanio, nawet bardzo tanio, to macie tam linki w opisie do strony.
Dobrze, pobieramy cracka, klikając tutaj. Żeby pobierać z tej strony, musicie założyć darmowe konto, ale to już chyba wiecie. No więc pobieramy. Potem pobrany plik trzeba znowu wypakować i ujrzycie folder crack. Wchodzicie w niego i potem we wszystkie inne i kopiujecie te trzy pliki. Teraz należy otworzyć lokalizację Simsów. Możecie zrobić to w taki sposób. Ważne, aby jeżeli będziecie wchodzić ręcznie, czyli po prostu wyszukiwać tego folderu, aby wejść w folder bin, a nie T, The Sims cztery, tylko game i bin. I tu wklejacie te trzy pliki. Oczywiście kopiuj i zamień i kontynuuj. Teraz powinno wam wszystko działać bez problemu, ale jeżeli chcecie zobaczyć, skąd można pobierać mody, a także jak je instalować, to oglądajcie dalej. No więc w tym celu wchodzimy w następny link. Klikacie. Dobrze, przeniesie Was do tej strony. Wchodzicie w zakładkę Download, potem The Sims cztery, a raczej Sims cztery, bo tu nie ma tego D. I wybieracie sobie interesującą Wam zakładkę. Przypuśćmy, że chcę buty. Macie tutaj jakieś różne opcje. Nie wiem, przypuśćmy, że chcę te. Wchodzicie tutaj. Teraz klikacie Download i czekacie sobie dziesięć sekund. I teraz, jak widzicie, się to pobrało. Otwieracie folder, w którym to macie i kopiujecie ten plik. Następnie otwieracie dokumenty i szukacie folderu Electronic Arts. Teraz wchodzicie w The Sims cztery i w folder Mods. Tutaj wklejacie to i w Simsach powinniście mieć już nowe mody, czyli w tym przypadku nowe buty. Zaraz Wam pokażę, jak to mniej więcej działa. Dobrze, jesteśmy już w grze. Jak widzicie, otwiera wam się okno, w którym macie wypisane, jakie mody posiadacie. Dobrze, teraz stworzymy sobie Sima, a raczej Simkę. Hmm, chcę kobietę.
Narskal?
I pobraliśmy chyba buty. Więc gdzie są te buty?
Kurde, mogłem zobaczyć, jakie te buty chociaż pobrałem. Jak widzicie, tutaj mamy te buty, które pobraliśmy. Nie wygląda to źle. W sumie nie wiem, czy to wygląda nawet dobrze. Nie oceniam, nie gram w tą grę. Jeżeli tutaj wejdziecie w pakiety, to możecie zobaczyć, że mamy dodatek Wytworne Przyjęcie, więc wszystko powinno ładnie działać. I tutaj jakieś tam buty z tego dodatku i to by było już na tyle w tym filmie. Już teraz w komentarzu możecie napisać, czy w następnym filmie chcecie Wiedźmina Trójkę, czy Dying Lighta, bo obie gry mam już pobrane i obie gry mogę nagrać, tylko nie wiem, którą pierwszą. Zachęcam was także do subskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco z nowymi filmami. I co, dziękuję za oglądanie. Lajkujcie, komentujcie, trzymajcie się. Cześć!
Na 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 na. Na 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 na.